Poprosiłem czata GPT, żeby powiedział mi, jak nie robić muzyki. Czyli poradnik dla tych, którzy chcą brzmieć tragicznie. Sample. Wybieraj te, które brzmią najgłośniej i najgorzej. Weź te darmowe, które brzmią, jakby nagrano je tosterem w 2005 roku. To super muszą być sample i ja właśnie takich potrzebuję. Stopa. To jest oryginalna stopa. Choć ta też jest fajna. Zbyt zwykłe, oryginalne. O, hi-hat, czyściutki. Super. Hi-haty, no to musi być trap, więc tutaj niech cykają sobie. Alt plus U, przecinam. Ale musi się dużo dziać, bo to jest profesjonalne robienie muzy. Przytnijmy sample. Choć tego czat mi nie mówił. Zdradzam cię, czacie, zdradzam cię sztuczną inteligencją, nie będę cię słuchać. Co będzie z melodią? Stosuj dziwne skale, których nikt nie rozumie. Zapomnij o klasycznych skalach. Dorycka, lokraska jest taka. Uwielbiam takie skale. Minor nie, no gdzie? Other Arabic to jest cudo. Zagraj wszystko na jednym dźwięku, geniuszu minimalizmu. Jeden dźwięk zapętlony w kółko, najlepiej C5, bo kto potrzebuje zmiany tonacji. Jedna nuta, no tak mi mówisz. Będę się jednak słuchał. Wybierz dwie przypadkowe nuty, na przykład C i D i graj tak bez przerwy na 32 takty. <laughs> Uuu. Bierz najbardziej irytujący instrument na melodię główną. Lead, proszę cię, to zbyt mainstreamowe. Użyj czegoś, co sprawi, że ludzie będą błagać o mercy. Nie, bo gdzie będę zwykłych, jakichś oklepanych presetów korzystać? Przecież to tylko frajerzy z tego korzystają. Graj losowe nuty na arpeggiatorze. Zamiast tworzyć melodię, weź arpeggiator i ustaw go na losowo. Nie zastanawiaj się, co wychodzi. To, co słychać, to sztuka w swojej najczystszej formie. Dlaczego ja na to nigdy nie wpadam, żeby korzystać z arpeggiatora? No przecież to tworzy najlepsze melodie. Tools, Arpeggiate. I dodaj trzy warstwy subbassu, bo wibracje w klatce piersiowej to życie. Pamiętaj, że basu nigdy za dużo. Im więcej warstw subbassu, tym lepiej. Uuu, Dior. Musi być bogato. Pamiętajcie, żeby włączać Cut Itself na tych 808. Dobra, to trzy warstwy te. Oj, Ctrl C, Ctrl V, Ctrl V. Ale on mi tutaj teraz mówi, żeby użyć każdego dostępnego presetu na reverb na raz. Reverb to magia, więc wstaw go na wszystko. Perkusja reverb, wokal reverb, sub bass. Co? No to co? To te wszystkie moje melodie. Wspaniałe melodie. Uuu. Na werbel damy dużo jeszcze pogłosu.
Zapełnij każdy wolny kawałek aranżacji. Cisza to zbrodnia. Masz 15 ścieżek? Super, dodaj kolejne 15, bo musi być grubo. Nie mam 15. Chyba źle produkuję w takim razie. Trzeba powypełniać przestrzeń. Subbassy? No za mało jest basu. Tu powinno być dużo przesteru, bo przester daje przecież dużo mocy. Bloody. Przesadziłem. On mówi mi, że tu powinno się więcej dziać, więcej warstw. Hi-hat otwarty. Stopa. Oczywiście musi być wokalny sample, no bo przecież bez tego nie ma dobrego bitu. Użyj losowych efektów, bo czemu nie? Przejdź przez listę efektów w DAW i wrzuć pierwszy lepszy, który brzmi fajnie. Flanger na wokal pewnie. Nie mam wokalu. Co, wyślijmy sobie stopę na coś. Wiadomo, że flanger brzmi dobrze, on daje przestrzeń, nie? I na te woof woof. I nie dbaj o porządek w miksie. W ogóle o porządek w tym wszystkim, co tu się dzieje. Fruity Vocoder. Nie wiem, co to. No co za efekt wypsuł mi. Jak nie wiem, jak działa, to znaczy, że trzeba skorzystać z innego. Ja na pewno wiem, że trzeba tutaj dodać jedną bardzo ważną rzecz, która wypełnia każdy utwór, czyli pady. I co on mi tutaj mówił? Kompresuj absolutnie wszystko, aż dźwięk stanie się płaski jak naleśnik. Słyszałeś, że kompresor to klucz do profesjonalnego brzmienia? To używaj go na każdym kanale. Najlepiej z najcięższymi ustawieniami. Ja tak nigdy nie robiłem i może dlatego moje rzeczy brzmią źle. To co, tę melodię całą trzeba skompresować, bo ona tak nie siedzi mi tu w miksie, więc dokompresuję ją tak solidnie, jednak wtedy będzie siedzieć, bo tak czytałem. Co robi ratio? Chyba trzeba więcej dać, już by to tak dobrze działało, skleiło, nie? Bo kompresor klei podobno. Cicho się zrobiło. Nie podoba mi się, bo musi być głośniej. Damy głośniej. Słyszałem też, że trzeba korektorem coś uciąć. Tylko co? Wytnijmy tu.
I chyba powinienem wszystko skompresować, więc dajmy tutaj Fruity Limiter w trybie kompresora, threshold, ratio, mocno tam mi mówił. Zresztą nie wiem, co robi to. Ale tutaj mam za mało basu. Co zrobić? Co zrobić, jak mam za mało basu? Chcesz więcej basu? To podkręć gałkę w EQ 100 Hz plus 10 dB. Sub bass na 40 Hz plus 20. Dorzuć jeszcze jedną warstwę basu, a potem kolejną. Już są trzy. Dajcie spokój. Korektor 40 Hz plus 10 dB. I 100 Hz miałem podbić. Trochę za dużo, no za dużo i też jasno musi być. Beat musi być głośny, walić po bębenkach w starej becie. Nawet czat już nie chce współpracować. Jak zgłośnić master? Chcesz, żeby twój beat walił po bębenkach jak subwoofer w starym Passacie TDI? Podkręć gain na masterze do maksimum. Kurwa, to jest takie proste? Jest głośniej. Tylko tyle? Dodaj limiter i rozkręć input jak szalony. Naprawdę? Jest głośne. To było bez sensu. <laughs> Ale tak ja robiłem kiedyś muzę. A jak chcecie zobaczyć, jak naprawdę robić muzę, to zapraszam do moich kursów. Mix, czyli jak w sumie ustawić sensownie kompresor. Ten też był sensownie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.